Wszyscy przedstawiciele rodziny świniowatych czują wielkie przywiązanie do zagrody, w której przyszli na świat. Świnie wywiezione poza obszar ich rodzimej wsi wykazują cały szereg patologicznych zachowań. Dlatego, aby w dużym mieście, takim jak Warszawa, mogły czuć się jak u siebie, budynek Sejmu, w którym przebywają, znajduje się przy ulicy Wiejskiej. Czytała Krystyna Małomówna.
Cześć, witam Was, jestem z powrotem. Moi drodzy, od dzisiaj zacznę taki cykl typowo pisowski. A chodzi dokładnie o to, że jak wiecie, zbliżają się wybory. I pisowcy czują, widzą, <laughs> że grozi im oderwanie od koryta, od bezkarnego okradania Polski i Polaków. I zaczynają postępować coraz nerwowiej, coraz dziwniejsze ruchy wykonywać. Dzisiaj wam przytoczę ze 3-4 przykłady, żeby nie wydłużać tego filmu. Zrobię to w kilku, że tak powiem, odcinkach. Pokażę, nie wiem, być może tak, może absurdy pisowskie, kłamstwa pisowskie, wypowiedzi, które świadczą o ich nerwowości, o tym, że tracą kontrolę. I zacznę może od wypowiedzi jednej z posłanek PiSu. Nawet nie wiem, jak określić jej wypowiedź, bo skurwysyństwo w wykonaniu tej pani to jest zbyt delikatne określenie.
Czuję się kobietą i jestem z tego dumna. Natomiast totalna opozycja z nas kobiet próbuje zrobić po pierwsze jakby osoby niepełnosprawne,
Please, Father, think of the child.
które nic nie potrafią, wszystko trzeba im załatwić, a walkę o prawa kobiet, szanowne panie, ograniczacie do walki o antykoncepcję, do prawo do aborcji, czyli do zabijania dzieci, które się już poczęły.
Let us pray. Almighty Father.
Jeszcze jedno, dzisiejsza debata, sam początek, to jest prawo do bezpłatnej, dofinansowania Do produkcji człowieka, czyli do procedur in vitro.
Okej. Powiem wam, że brak mi słów. Generalnie brak mi słów, bo tu już nie chodzi o dorosłych, ale o te tysiące dzieci, które urodziły się dzięki metodom in vitro. Czy ta kobieta, nie wiem, stanie przed nimi twarzą w twarz i powie, że są wyprodukowane? Czy według pisowców, według logiki pisowskiej, czy nie wiem nawet, czy to nazwać logiką, czy oni traktują te dzieci gorzej, bo są wyprodukowane według ich popierdolonej, bo inaczej tego nazwać nie można, popierdolonej logiki. Jak można w ogóle wydobyć z tego pisowskiego otworu gębowego takie słowa, że dziecko zostało wyprodukowane? Albo ta kobieta jest kompletną ignorantką, albo kompletnie nie wie, nie ma pojęcia, na czym polega metoda in vitro. Tak bardzo podobno dbają o dzieci, tak bardzo chcą rozwoju polskich rodzin. Ale pary, które nie mogą zajść w ciążę metodą naturalną, uciekają się do in vitro, bo chcą mieć własne dziecko. Nie jest to w jakiejś fabryce produkowane dziecko, tylko kobieta jest zapładniana sztucznie, medycznie, nasieniem swojego męża. Więc co ona pierdoli o jakiejś produkcji dzieci? No jak można być tak tępą dzidą, że tak powiem. Ale mało tego. Po tych słowach wyobraźcie sobie, ale to jest typowe dla pisowca. Zaczęła zaprzeczać, mówić, że ona nic takiego nie mówiła. Zresztą posłuchajcie jej.
Wcale nie odnosiłam się do dzieci. Szanowni Państwo, debata była o prawach kobiet i odniosłam się do pań posłanek, które mówiły tylko o prawie do aborcji i prawie do reprodukcji. Te słowa stąd padały. Ja kocham wszystkie dzieci i Prawo i Sprawiedliwość wiele robi, aby docenić rolę dzieci, rolę kobiet i rolę rodziny. Szanowni Państwo, jeżeli ktoś poprzez zmanipulowanie moich słów poczuł się urażony, to przepraszam. Natomiast jest to czysta manipulacja.
No powiem wam, że no nie spodziewałem się, że Jakakolwiek osoba z PiSu będzie miała odwagę cywilną przyznać się do błędu, przeprosić za swoje słowa. Nie, to w PiSie raczej jest mało realne. A czy to manipulacja, tak jak ta pani twierdzi, czy to jest faktycznie manipulacja, czy ktokolwiek manipulował? Na początku wrzuciłem króciutki materiał prześmiewczy, a teraz bardzo poważny materiał przedstawiający wypowiedź bez manipulacji właśnie tej pani, która twierdzi, że jej słowa zostały zmanipulowane. Posłuchajcie.
Dzisiejsza debata, sam początek, to jest prawo do bezpłatnej, dofinansowania do produkcji człowieka, czyli do procedur in vitro. To nie jest metoda walki z bezpłodnością, to jest produkcja człowieka.
No i chyba wypowiedź tej kobiety <laughs> daje odpowiedź na wszelkie wątpliwości. No, niech se każdy sam odpowie, co ta osoba ma w głowie i jak traktuje część przynajmniej polskiego społeczeństwa, najmłodszego czy tego starszego, które przyszło na ten świat dzięki metodzie in vitro. Kończąc wątek dzieci, tego opiekuńczości pisowskiej nad naszymi pociechami, chciałbym tutaj przypomnieć wam tragiczny finał tego chłopca, który został zakatowany przez tego zwyrodnialca, gdzie w domu katolickim, gdzie było pełno boś, krzyżyków i tak dalej, chłopiec przeszedł całą prawdziwą gehennę, został zakatowany. Szybko to poszło w niepamięć, gdyż teraz nauczyciel z jednego z liceum, gdy zgłosił znęcanie się nad jedną z uczennic przez kuratorkę Nowak, oczywiście protektorka PiSu, został zawieszony, czy będą chcieli dyscyplinarnie zwolnić dyrektora, bo zgłosił znęcanie się nad jedną z uczennic. To jest prawdziwe oblicze PiSu. Zresztą tego tematu dzisiaj generalnie nie będę ciągnął, bo to jest temat rzeka. Ale chciałbym wam też tutaj krótki materiał z Sejmu przedstawić. Jak pisowcy podchodzą do polskich dzieci. Oni mają mordy pełne frazesów, pięknych słów, wyniosłych słów, a tak naprawdę są zwykłymi sukinsynami. I mówię to otwarcie i wprost, bo takich widzę. Zresztą tam jest banda z boków, która kryje innych z boków. Posłuchajcie tego materiału z Sejmu, a po tym przejdziemy do następnego tematu.
Do porządku obrad wchodzi ustawa zwiększająca kompetencje kuratorów oświaty, którzy powinni chronić dzieci, ale nie przeszkadza im rozsyłanie pytań przygotowanych przez posła PiS-u, opłaconych przez Ministerstwo Edukacji za jedyne 4,5 miliona złotych, gdzie polskim dziewczynkom, trzynastolatkom zadaje się pytanie
o seks przedmałżeński, o wspólne mieszkanie pary bez ślubu.
Czy zgadzają się ze stwierdzeniem, że homoseksualizm nie jest sprawą normalną?
Czy nieochrzczone dziecko może chodzić na religię?
Jakie zawody może wykonywać w 2022 roku homoseksualista?
Czy osoby homoseksualne mogą być nauczycielem, lekarzem, prawnikiem, osobą duchowną, politykiem, żołnierzem, innym?
Czy mają stałych partnerów seksualnych?
Jakie poglądy polityczne są ci najbliższe? I wiecie państwo, jaka jest jedna z odpowiedzi? Faszystowskie. Czego obawiasz się w życiu najbardziej?
Dziękuję,
Pana Boga?
Jak często palisz papierosy, pijesz alkohol, używasz dopalaczy, oglądasz pornografię?
Czy poseł Kurzępa dostanie za to badanie 290 tysięcy złotych za badanie, w którym zadaje sprośne pytania polskim dziewczynkom, chłopcom? Wy nazywacie ludzi zboczeńcami. Ja mam pytanie, kto tu jest zboczeńcem?
Raz kolejny jegomość z PiSu. Według mnie, według mojej oceny, jest po prostu chamem, prostakiem, gburem. Epitetów mógłbym wymieniać długo. I prawdą jest, że pomimo to, że takiego chama, prostaka ubierze się w garnitur, nada mu się tytuł ministra, on mimo wszystko dalej pozostanie zwykłym chamem i prostakiem. Do tego nie wiem, czy można nazwać go facetem, bo prawdziwy facet jak już, to może konkurować z kobietą, ale nie kobietę atakować. A ten, jak się okazuje, no, uwielbia atakować kobiety. No, bo nie wiem, czy ma przy tym jakąś dziką satysfakcję, czy się podnieca, czy mu staje przy tym, czy może wtedy, gdy atakuje kobiety, gdy obraża kobiety, gdy próbuje poniżać kobiety, czuje się może wtedy bardziej męski. A do czego zmierzam? Otóż, moi drodzy, ten katotalib Nazwiska nie będę wymieniał, bo wiecie, o kogo chodzi. Nie chodzi, no, minister nauki, cholera, tfu. Jak powiedziałem, uwielbia atakować kobiety i powiem dlaczego. Jak wiecie, do Polski przyjechała na zaproszenie, notabene, rządu, Komisja z Unii Europejskiej. Podkreślam, Komisja z Unii Europejskiej, nie z Niemiec. Ten prostak, cham nieokrzesany bydle, zaczął obrażać przedstawicielkę Parlamentu Europejskiego tylko dlatego, że ma pochodzenie niemieckie, jest obywatelką Niemiec. Zaczął pierdolić o katowni, o tym, jak to faszystowskie Niemcy mordowali, katowali Polaków. Tylko do kurwy nędzy. Czy ten debil pospolity, on nie wie, że ta kobieta nie odpowiada za grzechy swoich przodków? Owszem, było to, to było. On twierdzi, że ona jest obywatelką Niemiec, czy coś w tym rodzaju, czy tam nie chcę też w błąd wprowadzać. I on przedstawia fakty historyczne. Noż kurwa jego mać. No zgoda, były fakty historyczne takie, były. Ale czy ten talib pierdolony też jak zaprosi biskupa, to przedstawia też fakty historyczne, jak to jego kościół tego biskupa mordował miliardy ludzi, wymordował na przełomie wieków. Czy też zapraszając go do siebie, ten kato talib takiemu biskupowi mówi, jak to jego koledzy z pofachu gwałcą, molestują dzieci, to są też fakty. Mówi to nie. On pewnie jeszcze takich zboczeńców razem z tym jebanym klechą będzie ukrywał. I on pierdoli o faktach historycznych. Jeśli już mówi o faktach historycznych, to niech mówi każdemu, a nie przyjechała kobieta tylko dlatego, że jest z Niemiec, to ją zaatakował. To jest kurwa polityk, to jest kurwa popierdółka, nie polityk, powiem wam, bo jakieś standardy polityki, kultura polityki powinna być zachowana. On nie siedzi przy budce z piwem i jakaś krycha podeszła i może pierdolić co chce. Są jakieś protokoły dyplomatyczne, jakieś... Nie wiem, ja się na tym aż tak nie znam, ale mi się wydaje, że powinno się jakąś podstawową kulturę zachować. No ale jak się wpuści prostaka do biura, to atrament wypije. To jest jedna sprawa. Kolejna. Pewnie słyszeliście też ostatnią awanturę w Sejmie.
Ten, nie wiem, czy mogę nazwać damski bokser, ale no ten, który lubi atakować kobiety. W ogóle z dupy wylazł, zaczął atakować oczywiście kobietę, posłankę Koalicji Obywatelskiej i wytykać jej, że w 2014 roku jej mąż był skazany za fałszowanie faktur. W ogóle temat z dupy, no nie na temat był, ale no widać, musiał poczuć podniecenie, adrenalinę, kolejną kobietę zaatakować. Zresztą posłuchajcie tego gbura wypowiedź.
Marszałek, Wysoka Izbo, proszę Państwa, bezczelność opozycji nie zna granic od początku tej kadencji, ale to, co zrobiła pani Okło-Drewnowicz, przeszła samą siebie. Pani poseł, przeczytam pani coś, dobrze? Proszę państwa, posłuchajcie. Mąż posłanki PO skazany za fałszywe faktury. 2 lata więzienia w zawieszeniu na 5 lat oraz 25 tysięcy złotych grzywny. To kara dla Grzegorza D., męża szefowej świętokrzyskiej Platformy Obywatelskiej za sfałszowanie faktur. Taki wyrok wydał wczoraj Skarżyński Sąd Rejonowy. To było w 2014 roku. Ta pani, przedstawicielka Platformy, wychodzi tu na mównicę i mówi nam, że my oszukujemy Polaków. Proszę państwa, wy w waszych czasach fałszowaliście faktury. Wasi mężowie byli skazywani za to na karę więzienia. Wyście te pieniądze kradli.
O, no to chyba, nie wiem, można zostawić bez komentarza jakiegoś rozległego. Tutaj posłanka w odpowiedzi, za chwilę wam puszczę, miała rację, powiedziała, no skoro tak lubią wytykać, to mąż, któryś tam z kolei mąż Marty Kaczyńskiej robił przekręty. Sprawa jakoś ucichła. Mąż Madzi Ogórek, służbistki, propagandzistki PiS, też robił przekręty. Jakoś z tego nie przeszkadza. Już nie wspomnę o tych wszystkich innych pisowskich przekrętach, aferach, gdzie można by było wymieniać no, godzinami. Ten sukinsyn nie widzi a swoich afer, swoich przekrętów. To, jak rozdawał jakieś wille dla swoich, pieniądze, które powinny iść na szkołę, rozdawał na jakieś wille dla swoich kacyków czy swoich znajomych. Ale nie, on woli zaatakować kobietę, on w końcu wychowany przez księdza też, no tutaj nie ma co się dziwić jego zachowaniu. Zresztą posłuchajcie odpowiedzi tej posłanki, bo na tego bydlaka to generalnie no, szkoda słów, bo inaczej go nazwać nie można.
Zgodnie z zapowiedzią Platforma w Sejmie domagała się, aby 800+ ogłoszone przez Jarosława Kaczyńskiego na konwencji PiSu obowiązywało od 1 czerwca, a nie od nowego roku.
Chce pan zwaloryzować ludziom 500+? Mówimy, sprawdzam.
I wtedy uderzył minister edukacji personalnie w posłankę.
Pani marszałek, Wysoka Izbo, proszę państwa, posłuchajcie. Mąż posłanki PO skazany za fałszywe faktury. 2 lata więzienia w zawieszeniu na 5 lat oraz 25 tysięcy złotych grzywny. Wyście te pieniądze kradli.
Ten przykład posłużył ministrowi do generalnych wniosków.
Wiecie, jaka jest różnica między wykradliście, wydajemy dzieciom.
Sprawa, o której mówił Czarnek, jest z 2014 roku. Marzena Okła-Drewnowicz miała z mężem rozdzielność majątkową i była z nim w separacji.
Będę broniła każdej kobiety, również Marty Kaczyńskiej. Czy ona też ma odpowiadać za grzechy swojego męża? Tego chcecie? Atakować kobiety i rodziny? Jesteście damskimi bokserami. Jak panu nie wstyd? Ja pracuję uczciwie, nie mam żadnego wyroku.
Jak widać, minister Czarnek chciał kontynuować. Sytuacja na sali zrobiła się nerwowa. Ostatecznie to marszałek Sejmu nie dopuściła Czarnka ponownie do głosu.
Ogłaszam 5 minut przerwy.
Atak ministra na posłankę nie dotyczył jej sejmowego wystąpienia, dotyczył jej jak najbardziej prywatnych spraw. Mimo tych prób interwencji, by powstrzymać Czarnka od eskalacji ataku na posłankę, nie oznacza to, że władzy jego szarża się nie spodobała.
Czarnek nic wielkiego nie odkrył, on opublikował gazetę lokalną, która cytowała.
Rzecznik PiS w mediach społecznościowych pisze brawo minister i zamieszcza artykuły prasowe sprzed 9 lat, bo Czarnek według opozycji to ulubiony bulterier Kaczyńskiego.
No i moi drodzy, ostatni na dzisiaj temat Tusk. Tusk odmieniany w każdym przypadku. <laughs> Sól wokół piździelców zadra pod kutasem Kaczyńskiego. Zbliżają się wybory, jak już wspomniałem. Tusk, no czują oddech Tuska na karku. Wymyślają cuda niewidy, by zdyskredytować Tuska. No, to jest wróg publiczny numer jeden dla oczywiście pisowców. I zacznę delikatnie od oczywiście pisowskiej szczujni, żartobliwie zwanym TVP. Posłuchajcie chwilę propagandy pisowskiej szczujni i zaraz po tym wrzucę wam <laughs> może tak, fikcję pisowskiej telewizji i rzeczywistość, jaka jest naprawdę. To jest taki wstępik, ale potem przejdziemy dalej.
Prawo i Sprawiedliwość opublikowało w mediach społecznościowych spot porównujący wypowiedzi polityków Platformy i polityków Prawa i Sprawiedliwości. Spójrzmy.
Oni mówią tylko o PiS. Po powrocie z Brukseli. PiSu, PiSu, od Kaczyńskiego.
Faszystów i tak dalej, i tak dalej.
A my mówimy.
Polska jest jedna.
Państwo polskie będzie silne.
Jesteśmy z Polakami.
Polska nas łączy.
Polska będzie bezpieczna.
Poznaj Polskę.
Polska, proszę Państwa. Polska.
Wybór należy do ciebie.
Przewodniczący Platformy Obywatelskiej Donald Tusk zamiast skupiać się na programie, skupia się na politycznych przeciwnikach. Tylko podczas jednego spotkania z mieszkańcami Rokietnicy powiedział słowa PiS lub Kaczyński 45 razy.
Słyszę PiS, PiS. Tyle razy słyszałem o PiSie dzisiaj, a niewiele słyszałem o Platformie Obywatelskiej.
Ale pisowska władza, siepacze medialni i polityczni PiSu, ta pisowska nagonka pisowskich mediów w pisowskim państwie. Pisowską szczujnią zgotował nam PiS na pisowskie kłamstwo programu pisowskiego Mieszkanie Plus, pisowskim PiS za rządów pisowskich. Za rządów pisowskich PiSu. Pisowskiego radia, pisowskiej telewizji, pisowskich rządów. Kaczyńskiego, PiSu, Kaczyński, Kaczyński, PiS. Z Kaczyńskim I PiS, tak, no tak. PiSu. PiS w ciągu pisowskich rządów. Telewizję pisowską i Kaczyńskiego PiS zdobył ponownie władzę i przegonić PiS. Kaczyński pokonali PiS. PiS będzie dalej rządził. PiSie z PiSu. PiSu i rządzących w sprawach pisowskich. Prawa i Sprawiedliwości, pisowskiego wpisu, PiSowi Sprawiedliwość, PiS, PiS.
Jest nadzieja, słuchajcie. Czas na zmiany.
Dziękuję i bardzo was pokochałem dzisiaj.
Nie będę mówić o Tusku, bo nie ma o czym właściwie i szkoda mi na to czasu. Platformy Obywatelskiej, Platformy, Platformy, Platforma, Platformy, Platformy, Platforma, Tusk, Platformy, Tusk, Platforma, Platformy, Platformy Obywatelskiej, Tusk, Donaldowi Tuskowi, Platformy.
Platformy Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, Platformy, pana Tuska, Platformy Obywatelskiej, z Platformy Obywatelskiej. Tusk pytał Platformy Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, a Tusk Platformy Obywatelskiej, to co Tusk? Platformy, Platformy Obywatelskiej, Platforma Obywatelska, Platforma, Platformy Obywatelskiej, Platformy, Platformę Obywatelską, Platformę Obywatelską, Platformy Obywatelskiej. Pan Tusk, Donald, Donald Tusk, Donald Tusk, Tuska, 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 Tusk, Platformy, Platformy Obywatelskiej, Platformy, Platforma Obywatelska, Tusk, Tusk.
Nie no, wiecie co, tak montuję ten filmik, patrzę, że tutaj już pół godziny się zbliża. Nie chcę tego przedłużać, bo mam jeszcze jeden temat, ale pozwólcie, że zostawię go do następnego materiału, bo jest też dość ciekawy, no i gorący, także wytrzymajcie do następnego, że tak powiem, materiału. Na dzisiaj będę powoli kończył.
Peowska świnio!
Także tym optymistycznym akcentem zakończę. Oczywiście prośba, piszcie, co wy o tym myślicie, jak wy to widzicie i tak dalej. Postaram się w miarę możliwości wrzucać, bo bardzo dużo się teraz dzieje na scenie politycznej. Pisowcy coraz bardziej panikują, także materiału jest dużo. Postaram się właśnie więcej tych filmików wrzucać w miarę możliwości. No, nie zawsze mam czas, no doby mi czasami brakuje, także proszę o zrozumienie was. Także na tym kończę i już dzisiaj zapraszam Was oczywiście na następny materiał. No i jutro, jak to co niedzielę, na mój drugi kanał, na mojego vloga. A dzisiaj Wam już bardzo dziękuję i do zobaczenia przy następnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.
Metody są naprawdę nieludzkie. Jeśli uda się mnie zastraszyć, to będzie taki efekt mrożący. Jest atmosfera, gdzie bardzo trudno ujawniać się ze swoimi prawicowymi poglądami. Jestem strasznie przerażony. Muszę być silny i pokazać, że to wszystko uniosę. Przekroczenie po prostu poziomu takiej amoralności, jawna dyskryminacja ze względu na poglądy. Ten język, z którym ja się spotykam,
Wszyscy zginiecie.
no to już jest niestety język totalitarny. No to jest język odczłowieczania. Jak można tak nieludzko się zachowywać? Nie poddam się.
Jam jest nową drogą.
Będę dalej trwał przy swoich wartościach.